Witajcie, drodzy widzowie, na kanale Imperium Obcych. Jeśli jesteś osobą wrażliwą, to natychmiast wyłącz ten odcinek. Jeśli jednak jesteś gotowy, aby poznać jedną z największych teorii spiskowych w historii, to pozostań z nami i delektuj się tym filmem. Pojęcie istot reptilian, gadów, nie jest tylko współczesną teorią spiskową. Ma swoje korzenie w starożytności. Cywilizacje z różnych zakątków świata, od mistycznych Sumerów po wielkich Azteków, przewidziały w swoich legendach bóstwa i postacie podobne do gadów. Te historie na przestrzeni epok skłoniły niektórych do wnioskowania, że starożytni ludzie mieli bezpośrednie kontakty z reptilianami. Czy to tylko współczesny archetyp mitologiczny? Czy te opowieści mogą wskazywać na historyczne prawdy, o których dawno zapomnieliśmy? We współczesnym świecie teoria spiskowa reptilian znalazła swoich głośnych zwolenników, takich jak David Icke.
Basically, you're going to be told the nature of reality, but all you really need to know is infinite love is the only truth. Everything else is illusion. And it repeated it.
Jest on być może najbardziej rozpoznawalną postacią w tej dziedzinie. Jego wyczerpujące badania i publikacje tworzą narrację, że ta gadzia rasa pochodzi z odległego systemu gwiezdnego, a konkretnie Alpha Draconis, i zaangażowani oni są w krzyżowanie z ludźmi. To też brzmi bardzo interesująco. Ten złowieszczy miks, jak twierdzi, zaowocował hybrydowymi liniami krwi, które dominują w potężnych kuluarach władzy naszego świata. Królowie, czołowi politycy, wpływowi magnaci, biznesmeni, a nawet znani celebryci są rzekomo częścią tej hybrydowej linii, manipulując wydarzeniami światowymi, aby służyć interesom reptilian. Watykan, czyli epicentrum katolicyzmu, stoi nie tylko jako świadectwo duchowej mocy, ale także jako instytucja otoczona mistycznymi historiami, intrygą i niezliczonymi tajemnicami. Jego same fundamenty zbudowane na starożytnych rzymskich ruinach są gobelinem starych opowieści i ukrytych prawd. W kontekście teorii reptilian konieczne jest podejście do tematu z otwartym umysłem, rozumiejąc, że spekulacje i fakty często się przenikają. Rzym z jego starożytnymi pogańskimi korzeniami był już ośrodkiem tajemnic i duchowości na długo przed założeniem Watykanu. Czy może być, że sama lokalizacja Watykanu, wybrana na serce chrześcijaństwa, była znana wcześniej ze spotkań z reptilianami?
Niektóre teorie sugerują, że starożytne katakumby, które przecinają Rzym, pełniły podwójne funkcje. Były miejscami kultu i pochówku, a także miejscami spotkań z ludźmi i istotami nie z tego świata. Architektura Watykanu jest bogata w symbolizm. Od Bazyliki Świętego Piotra z charakterystyczną kopułą i rozległym placem, po mniej znane zakątki Watykanu znajduje się też mnóstwo symboli, które teoretycy spiskowi twierdzą, że wskazują na ukrytą wiedzę. Ogromna ilość przedstawień wężopodobnych smoków i innych reptilian, wyrzeźbionych we freskach, rzeźbach i motywach architektonicznych, wzbudza nasze zainteresowanie, prawda? Czy one są tylko artystycznymi ekspresjami, czy też wskazują na głębsze połączenie między wysoko postanowionymi urzędnikami a demonicznymi gadami? Co powiecie o tajnych archiwach Watykanu? To jest dopiero temat. Nie ukrywam, że jest to miejsce, które bardzo chętnie bym zobaczył i odwiedził. Niestety pewnie nie będzie mi dane to zrobić. No może kiedyś jakaś magiczna siła sprawi, że się tam znajdę. No ale przejdźmy do celu. Tajne Archiwa Watykanu to termin, który sam w sobie napędza wyobraźnię. Archiwa zawierają mnóstwo dokumentów, a niektóre z nich sięgają VIII wieku. Chociaż termin tajne oznacza jedynie prywatną własność papieską, nie powstrzymało to spekulacji. Teoretycy spiskowi sugerują, że w tych strzeżonych skarbcach znajdują się teksty i artefakty, które mogą zmienić świat. I mogą też potwierdzić istnienie reptilian, a także szczegółowo opisują interakcje Kościoła z nimi na przestrzeni wieków. Te dokumenty, jak twierdzą, są ukrywane przed opinią publiczną, aby utrzymać porządek społeczny i dominację religijną. W ciągle rozwijającej się narracji w tej teorii spiskowej o reptilianach rola papieża Franciszka jest zarówno enigmatyczna, jak i kluczowa. Niektórzy twierdzą, że papież Franciszek ze względu na swoją wpływową pozycję albo ma wiedzę o agendzie reptilian, albo aktywnie współpracuje z tymi istotami. Jego spotkania z przywódcami świata i wybitnymi postaciami często odbywały się w zamkniętych murach Watykanu, co przez niektórych jest zauważane jako dowód tajnych dyskusji pod wpływem reptilian, które kształtują wydarzenia na naszym świecie. Przez lata wielu ludzi twierdziło, że ma wewnętrzną wiedzę o rzekomych związkach Watykanu z reptilianami. Chociaż większość pozostaje anonimowa, ich zeznania opowiadają o rytuałach, tajnych zgromadzeniach i zakazanych tekstach, które łączą Kościół z agendą reptilian.
Jednak wiarygodność tych twierdzeń pozostaje dyskusyjna, biorąc pod uwagę brak namacalnych dowodów. Watykan z jego intrygującą mieszanką historii, duchowości i władzy pozostaje żyznym gruntem dla teorii spiskowych. Jego starożytne mury były świadkiem wzlotów i upadków, a jego skarbce przechowują tajemnice niezliczonych epok. To jest na pewno prawda. Tam w tych skarbcach i archiwach tam jest magia. Niezależnie od tego, czy wierzycie w związek z reptilianami, czy odrzucacie go, mistyka Watykanu nadal fascynuje i prawdopodobnie będzie to robić przez wieki. A teraz chciałbym porozmawiać z wami o Philu Schneiderze. On się przedstawił jako sygnalista, inżynier wtajemniczony w tajne przedsięwzięcie.
Now, you got a regular suit of clothes, you got a regular clothes on, plus you're in a almost like a spacesuit environment, and you're reaching for a gun. It's not the easiest thing to do, and then to pop a clip in it and start shooting. And I killed two of them. Yes, they're mortal and they do die.
Opowieść Schneidera o głębokich podziemnych bazach wojskowych, gdzie rzekomo skonfrontował się z istotami reptilian i innymi obcymi istotami, są tak mrożące w krew w żyłach, no i bardzo kontrowersyjne. Jednak sceptycy kwestionują prawdziwość jego twierdzeń, oczywiście wskazując na brak rażących dowodów. Niezależnie od tego, czy postrzega się to jako zwykły społeczny mit, czy może zawiera to fragmenty prawdy, niewątpliwie prowokuje nas do myślenia. Bardzo dziękuję, drodzy widzowie, że towarzyszyliście mi w tej eksploracji i dzisiejszej podróży. Z niecierpliwością czekam na wasze przemyślenia w temacie reptilian. Jaka jest wasza opinia na temat tej teorii spiskowej? Czy to mieszanka mitu i rzeczywistości, czy jest to po prostu bajka? Wasze opinie wzbogacają nasze wspólne zrozumienie, więc prosimy o udostępnienie ich w sekcji komentarza. Aha, no i jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to subskrybuj kanał Imperium Obcych. Każdy kciuk w górę mówi mi, że doceniasz moje starania. Zachowajcie otwarte umysły, a wkrótce spotkamy się ponownie w kolejnym pobudzającym do myślenia filmie. A do tego czasu dbajcie o siebie i bądźcie bezpieczni. Do zobaczenia. Cześć.